Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do pierwszych wrażeń Kruger&Matz Live 3+. Urządzenie już jest ze mną od kilku dni, więc jestem w stanie coś tam więcej powiedzieć. Zaraz sobie przejdziemy do tych baterii, no bo to jest chyba najciekawsza sprawa i jak one są zużywane, dlaczego w takiej kolejności, a nie w innej. Natomiast samo urządzenie całkiem fajnie leży w dłoni. W ogóle mi nie przeszkadza to, że jest grube, bo jest niestety grube, natomiast fajnie leży w dłoni i to jest jak najbardziej plus. Niestety natomiast jest ciężkie i to idzie odczuć, to znaczy przyzwyczajamy się po pewnym czasie, natomiast no to gdzieś tam cały czas będzie nam ciążyło. Jeżeli chodzi o wymiary, jakaś taka kompaktowość, jest w porządku, naprawdę tu mi się do niczego nie przyczepił. Oczywiście ten drugi przycisk ja sobie skonfigurowałem jako aparat. Z aparatem jest taka sprawa, że jak po prostu sobie gdzieś wycelujemy i on sobie wyostrzy, to ta fotka, jeżeli sobie ją zrobimy, jest całkiem naprawdę całkiem niezła. W trybie auto rzeczywiście radzi sobie ten aparat, naprawdę sobie radzi. Natomiast jeżeli dotkniemy gdzieś, a szczególnie jeżeli dotkniemy gdzieś w miejsce, gdzie jest po prostu ciemno, strasznie podbija jasność, strasznie podbija, bo tutaj prześwietla i nawet HDR tutaj nie pomoże, więc miejmy tego świadomość. Natomiast jeżeli chodzi o jakość zdjęć, trochę tych zdjęć zrobiłem. Coś tu ciekawego mam, coś tu ciekawego. O, no na przykład takie zdjęcie. No, wygląda to całkiem, całkiem w porządku, wydaje mi się. Jak widzicie, mocno jest prześwietlone, nawet jeżeli byśmy użyli tu HDR-u, to one będą prześwietlone, natomiast szczegółowość zdjęć, ona po pewnym czasie, możecie zauważyć, one po pewnym czasie się odświeżają, natomiast szczegółowość zdjęć wydaje mi się, że jest jak najbardziej w porządku i tutaj no, ten aparat naprawdę daje radę, naprawdę jest tutaj ok. To, co niestety może być dla części z Was dość irytujące, to że Android 5.1, a wygląda to jak 4.0, niestety z tą okładką tutaj się za bardzo nie postarali. Ważny element. Aplikacje się w miarę szybko odpalają, oczywiście jeżeli gdzieś tam są w tle, bo jeżeli sobie je zamkniemy, to już to troszkę dłużej trwa. Niestety nie rozumiem jednej tutaj takiej małej, moim zdaniem, bolączki niestety, bo jeżeli odpalimy sobie te aplikacje, one gdzieś tam są w tle, natomiast one są szybko ubijane. Szybko ubijane, mimo tego, że tego RAMu jest całkiem sporo wolnego, bo możemy sobie oczywiście to podejrzeć tutaj w menadżerze zadań. Zobaczcie, mamy gigabajt wolny, a natomiast niestety bardzo szybko ubija gdzieś tam no same karty. To jest takie dość frustrujące, natomiast no warto o tym powiedzieć. Przejdźmy sobie natomiast do tego, co jest chyba najważniejsze, a mianowicie te dwie baterie. I już Wam pokazuję, jak to wygląda, jeżeli chodzi o screenshoty, bo tutaj wyniki, wydaje mi się, że te dźwięki są dość irytujące, niestety nie ma tu nic lepszego, warto o tym wspomnieć. Ok, tu miałem 11% na jednej baterii, udało mi się 6 godzin, bo tutaj najpierw zużywa jakby w głównej części tą zewnętrzną, tą dokładaną, natomiast później schodzi bateria z tej drugiej, czyli z tej głównej, która jest wbudowana w urządzeniu, z której nie możemy wyjmować właściwie. Więc na jednej baterii 7 godzin na ekranie to jest całkiem przystępny wynik, wydaje mi się. Trochę było tutaj YouTube'a, głównie przeglądanie sieci, większość na Wi-Fi właściwie.
Natomiast w momencie, kiedy rozładowujemy drugą baterię, zobaczcie, że w momencie, kiedy się pierwsza rozładuje, druga jest jakby automatycznie wstawiana w ten wykres i druga leci sobie wtedy. Natomiast no, od 100% tam 80 parę procent miałem na tej drugiej w momencie, kiedy tą pierwszą zużyłem. Więc tak to się plasuje. No i tutaj łączny wynik miałem 10 godzin na ekranie, więc naprawdę no, prawie 11, no i może do 11 byśmy dotarli na Wi-Fi, więc naprawdę jest całkiem nieźle. Natomiast warto powiedzieć o tym, że te baterie nie są równo jakby tutaj pobierane z jednego prostego powodu. Zastanawiałem się dlaczego najpierw zabieram trochę z tej baterii, później z tej. I tak sobie pomyślałem, że nie ma to jakiejś takiej, nie wiem, racjonalnego podejścia do tego. Natomiast zacząłem sobie sprawdzać temperaturę baterii. I zauważyłem jedną sprawę, że to chyba rzeczywiście ma jakiś głębszy sens i jest to trochę przemyślane. W związku z tym, że te baterie w momencie, kiedy one się zaczynają nagrzewać i jedna się mocno nagrzeje, na przykład no, długo korzystamy z urządzenia i ta bateria osiągnie jakąś tam wyższą temperaturę, automatycznie system zaczyna pobierać baterię z tego drugiego ogniwa, które jest chłodniejsze, no bo wiadomo, im chłodniejsze, tym po prostu lepsza wydajność tego ogniwa, no się mniej zużywa i tak dalej. Wydaje mi się, że to ma po prostu głębszy sens, że to nie jest tak po prostu randomowo, że sobie pobiera raz z tej, raz z tej, że na przykład jeżeli korzystamy, to z tej, jeżeli chodzi o czuwanie, to z tej. Wydaje mi się, że to zależy od temperatury, tak to zaobserwowałem. Natomiast stuprocentowej pewności nie mam. Spróbuję się w Kruger&Matz jeszcze tutaj dowiedzieć, więc no póki co jest naprawdę w porządku. Co do wydajności nie mam jakichś tam większych zastrzeżeń. Te stronki się ładują jak się ładują. Odpalmy sobie jakąś pełną stronkę, żebyście mogli zobaczyć. Natomiast no, na razie jest całkiem przyzwoity ten aparacik. Radzi sobie, radzi sobie. No, nie będzie dla wszystkich, bo niestety jest dość gruby, ciężki, więc to w zależności od tego, co potrzebujemy. Ale jeżeli chodzi o wydajność, wygląda całkiem fajnie. Aparat mnie zaskoczył bardzo na plus. Myślałem, że będzie dużo gorszy, więc na razie urządzenie sobie radzi bardzo fajnie. Dźwięki, głośnik jest straszny. To jest taka rzecz na samym końcu. Niestety głośnik jest dramatyczny, bym powiedział. Jakość rozmów jest przeciętna, natomiast jeżeli chodzi o głośnik, który jest tutaj zewnętrzny, on niestety bardzo, ale to bardzo słabiutki jest. Ta jakość dźwięku w ogóle nie ma basów. No słychać, że to jest taki ten głośnik po prostu jest po prostu <laughs> kiepski, kiepski, tak bym powiedział, już się nie czepiajmy. Dobra, dajcie znać, co myślicie. Jeżeli chodzi o baterię, jestem naprawdę mega zadowolony. Aparat też naprawdę daje rady, dobre fotki robi, szczególnie w ciągu dnia, no bo wieczorem to niestety sporo szumu już widać. Póki co ja jestem zadowolony, szczególnie z baterii. Spróbuję go przetestować jeszcze w całym takim trybie, właśnie jestem w trakcie testowania na 4G bez Wi-Fi, zobaczymy, jak to sobie radzi i dam wam oczywiście znać w recenzji. Czekam na wasze komentarze, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.